Cześć wszystkim. Dzisiaj kolejny fragment Ewangelii według świętego Mateusza czytany jest z Biblii Tysiąclecia. Jezus wydany Piłatowi. A gdy nastał ranek, wszyscy arcykapłani i starsi ludu powzięli uchwałę przeciw Jezusowi, żeby go zgładzić. Związawszy go, zaprowadzili i wydali w ręce namiestnika Poncjusza Piłata. Dzisiaj mamy taki krótki, krótki fragment, ale no tutaj mamy już jakby czarno na białym wytłumaczone, napisane, że no oni po prostu po znalezieniu, tak, tych rzekomych zarzutów uchwalili wspólnie, poradzili, no, że pójdą, zaprowadzą Jezusa do Piłata, no i będą wymuszali na tym Piłacie wykonanie wyroku śmierci, tak? Żeby zrozumieć rolę Piłata w tym wszystkim, no to warto jest jakby pokusić się o poznanie trochę tej sytuacji, która panowała wówczas w Jerozolimie. Znaczy Jerozolima była prowincją Rzymu, była okupowana, tak, przez Rzymian. Natomiast Rzymianie na okupowanych terenach nie trzymali jakichś legionów swoich na przykład, tak? Jak podbili jakiś teren, no to tam wymieniali administrację, obsadzali, przysyłali jakiegoś tam gubernatora, powiedzmy, przysyłali jakąś tam kohortę, oddział legionistów, żołnierzy, ale to był oddział, powiedzmy, kilkuset osób na całą prowincję, tak, która liczyła kilkadziesiąt tysięcy, może więcej. I oni jakby właśnie w sposób, no rządzili przez politykę, tak? To nie było tak, że tam siedziało wojsko i tych ludzi przymuszało. Po prostu po podbiciu obsadzali, tworzyli pewne struktury, które nagradzała jednych, karały drugich, Dzielili te społeczeństwa w pewien sposób, starali się zupełnie jak dzisiaj, zupełnie jak dzisiaj. Ta polityka naprawdę w gruncie rzeczy zupełnie się nie zmieniła. Jeżeli chciano rządzić, czerpać korzyści, miał być spokój, więc jakby emocje i spory, znaczy emocje jakby rozładowywano poprzez jakieś, właśnie no, za pomocą jakichś politycznych intryg, tak żeby ta złość się nie przekierowała na Rzym, na okupanta, ale żeby to było gdzieś tam między tą ludnością podbitą cały czas trwało takie napięcie. Tutaj też taką rozgrywkę i kłótnie wśród Żydów były wykorzystywane i z powodu właśnie takiej polityki można tam było wstrzymać mało, niewielką ilość żołnierzy. Okupacja takiego terytorium była dużo tańsza, ale w sytuacji, kiedy przyprowadzono Jezusa i porozumieli się Żydzi w jego sprawie, to no, okazało się, że rzymski przedstawiciel rzymskiej administracji no, ma olbrzymi problem, bo on, jeżeli w takiej sytuacji, gdzie Żydzi cały czas czekają na Mesjasza, co i raz pojawiają się jacyś ludzie, którzy podburzają do buntu przeciwko Rzymianom i tak dalej, i tak dalej. W sytuacji, kiedy Poncjusz by, kiedy Piłat by ich, no, nie wysłuchałby ich, kiedy po prostu by zignorował ich prośby, istniało ryzyko, że oni przez to, że się udało im dogadać w sprawie Jezusa, dogadaliby się też w innych sprawach. On po prostu musiał zadziałać w taki sposób, żeby nie eskalować, żeby nie wytworzył się tam konflikt, który będzie skierowany w Rzym. Dlatego mając do dyspozycji tam małe środki wojskowe i mając za zadanie zapewnić spokój w tej prowincji, no on zdecydował się po prostu jakby ulec tym wymuszeniom, tak? Bo to zostało wymuszone na nim. I warto jest jakby znać trochę ten rys historyczny, te uwarunkowania. Nie po to, żeby Piłata usprawiedliwiać, ale po to, żeby jakby wiedzieć, dlaczego w ogóle on, <laughs> bo to może być trochę niezrozumiałe, no dlaczego Rzym, prawda, wielkie państwo, wielkie imperium tamtych czasów, no, zabija niewinnego człowieka tylko dlatego, że ktoś go przyprowadza, tak? <laughs> I żąda jego śmierci. No, to miało oczywiście właśnie podłoże polityczne i właśnie w ten sposób mniej więcej to wyglądało.
Dlatego też takie, a nie inne decyzje były podejmowane i one zapadały dosyć szybko. Sytuacja po prostu była tam w tamtej chwili napięta. Udało się ten lud żydowski, tych Izraelitów, podburzyć i rzeczywiście skierować ich gniew w stronę Jezusa. <laughs> Jeżeli by to nie zostało rozładowane, no to pewnie groziłoby wszczęciem jakiejś rebelii, być może i śmiercią tego Piłata i jego żołnierzy. I dobrze, i z tym was zostawiam. Niech wam Bóg błogosławi w imię Jezusa Chrystusa. Trzymajcie się.